Cześć, jesteśmy na stoisku Sony. Japończycy zaprezentowali na MWC trzy telefony, Xperia XA, taką ze średniej półki, Xperia X, którą mamy tutaj właśnie przed sobą, oraz Xperia X Performance, czyli takiego flagowca z topowymi podzespołami i maksymalną specyfikacją. Telefony są wykonane bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, ładnie wyglądają. Przede wszystkim użyto do konstrukcji aluminium. Tutaj w przypadku tych wyższych modeli aluminium jest wykorzystane na większości, na niemal całej powierzchni. W przypadku Xperii XA z tyłu mamy już tworzywo sztuczne, czyli plastik. Jeśli chodzi o specyfikację, Xperia X, czyli taki gdzieś pomiędzy, taka średnia półka, średnia mocna półka, jest napędzana Snapdragonem 620. Xperia X Performance ma już tego mocniejszego Snapdragona, najmocniejszego właściwie, 820 i to prawdopodobnie, no, na pewno będzie widać w praktyce. Xperia XA jest najsłabszym z tych wszystkich telefoników. Ma Mediateka ośmiordzeniowego. Tutaj nawet fajnie to widać, bo mamy na ekranie pełną specyfikację tej Xperii. Tutaj nawet są 2 GB RAMu, więc też to nie będzie taki no, najtańszy znowu telefon. Też on będzie prawdopodobnie całkiem tak wyceniany gdzieś, podejrzewam, około 1000 zł. Tak spekuluję przynajmniej.
Tutaj na co warto zwrócić uwagę, przynajmniej moim zdaniem, to że Xperia XA wygląda dużo ciekawiej niż Xperia X. Zobaczmy na przykład tutaj na te krawędzie, do których praktycznie dochodzi na szerokość cały ekran. Powoduje to, że telefon wydaje się smuklejszy, ale niewiele traci oczywiście ze swoich walorów. Także ten model moim zdaniem jest bardzo ciekawy. XA może być takim tutaj głównym produktem Xperii. Oczywiście X również, natomiast no, najciekawszy jest model, którego nawet dzisiaj jeszcze nie możemy włączyć, ponieważ nie pozwolono nam na stoisku. To jest Performance. Telefon praktycznie identyczny do Xperii X, ale mający, tak jak Tomek mówił, mocniejszy procesor. No i jest wodoszczelny, powiedzmy, tak? Bo to są te podstawowe normy. Ten telefon jest dedykowany na rynki azjatyckie i japońskie, więc w Europie będzie, ale nie będzie to sprzęt, którego Sony będzie specjalnie tutaj u nas pewnie promować, ze względu też na swoją cenę, która jest chyba ustalona na dużo wyższym pułapie niż Xperia X. To, co, nie wiem, czy Tomek mówił, to, co jest jakby takim flagowym elementem tych dwóch topowych modeli, czyli Xperia X i Xperia Performance, to jest Predicted Autofocus. Myśmy tutaj widzieli na pokazie, jak to działa. Polega to mniej więcej na tym, że na ruchomym celu możemy spróbować złapać fokus w aparacie i aparat cały czas trzyma ostrość na tym celu, nawet kiedy ten cel, przedmiot czy ktoś się porusza. I dzięki temu możemy robić na przykład bardzo fajne, ostre zdjęcia osobom czy celom, które są w ruchu.
No i to chyba tyle, jeśli chodzi o nowy sprzęt. Ciekawy, może linia niezaskakująca, jeśli chodzi o design. Dzień dobry. Może nie zaskakująca, jeśli chodzi o design, ale na pewno solidne produkty, które powinny znaleźć zainteresowanie. Jesteśmy cały czas na stoisku Sony, które poza nowymi modelami smartfonów zaprezentowało cztery produkty takie koncepcyjne przyszłości. Jednym z nich jest Xperia Projektor. Jest to urządzenie, które dzięki wbudowanym czujnikom i laserowi pozwala nam wyświetlać obraz na ścianie czy płaskich powierzchniach. Co jest ciekawe, ten obraz jest dotykowy. Możemy przesuwać co... <laughs> Oczywiście to jest produkt, który jeszcze nie jest na rynku, nie jest oficjalnie dostępny, więc mogą się zdarzyć jakieś przycięcia. Pomysłem Xperii, pomysłem Sony na ten produkt jest stworzenie takiego centrum, w którym możemy sobie zarządzać na przykład multimediami, w którym możemy sobie zarządzać domem, w którym pomaga nam sprawdzić temperaturę, przepis w kuchni, które pozwala nam na przykład sprawdzić, jeżeli mamy smart home, czy wszystkie drzwi, okna są pozamykane. Ma to być taki prosty w użytkowaniu, bo funkcjonalnie oczywiście może być dość złożony, prosty gadżet, który pozwoli nam bez dotykania się do elektroniki sprawdzić podstawowe informacje, wyświetlić sobie film, czy puścić muzykę w domu. Moim zdaniem produkt ciekawy. Pytanie, czy pojawi się na rynku. Jeśli tak, to kiedy i w jakiej cenie?
Przed nami jest MateBook, czyli ich pierwszy właściwie komputer klasy jakby PC, hybryda, napędzana procesorem Intel Core.